Czołem ludziska! Z tej strony Staszek.
No i ten typo, bardzo regularny.
I ten bardzo regularny blond typo. Moi drodzy, gramy dalej w The Escapists dwa. Zobaczcie, trzeci dzień z rzędu macie odcinek. Czy to nie jest piękne? Trzeci dzień z rzędu. Potem się okaże, że to jest na przykład w sierpniu wypuszczane, no ale mniejsza. Roll call. Byłeś na roll callu?
Byłem, ja już byłem. Ja już szukam resursów na kilof.
I moi drodzy, jest pomysł. Tak, jest pomysł. Ja sprawdzam te poziome cele, ty sprawdzaj pionowe cele. Szukamy zestawów na kilo, bo oba kilofy z Minecrafta nam zabrali. Pewnie Creeper zabrał. Potrzebujemy znaleźć kilof, żeby przekopać się do pewnego miejsca, gdzie Santa Claus może schować swojego sticka. Trzyma. I różne dziwne rzeczy w tym sticku może mieć. Jak nie oglądaliście odcinka U L K, obejrzyjcie, nadróbcie, bo działo się mega dużo chaotycznych rzeczy i naprawdę to był jeden z lepszych odcinków.
I był progres!
I był progres, najważniejsze, nie jakieś szukanie, e, szukanie czerwonej karty, bo to nam pozwoli wejść, nie? Tylko, y, kurczę, kilofu, napierdzielofu i w ogóle wszystko naraz.
Staszek, good news, mam magazyn zrobiony już praktycznie.
Magazyn. A masz taśmę?
Mam, mówię zrobiony.
A ja znalazłem pilnik, bo nam się przyda i roll of duct tape znalazłem i nie byłem jeszcze tam, gdzie ty wszedłeś właśnie, a pozostałe sprawdziłem, więc nie wchodź.
E, drewno.
Breakfast, może byśmy zaliczyli.
A tam, tam się...
Nie mogę pójść na breakfast, mam nielegalne.
No. Trzeba zostawić.
Śniadanko. Dobra. Potrzebujemy jeszcze łomu. A może ktoś może sprzedać nam ten łom? Ja mam trochę kasy.
No, z łomem będzie najciężej, bo mamy drewno, mamy... Drewno?
<laughs> Jest drewno, najważniejsze.
Mamy drewno. No.
Wszedłem, wyszedłem. Dawno tak szybko nie wszedłem i nie wyszedłem. Nieważne. Z celi, nie z celi. Z restauracji, z knajpy. Z baru mlecznego.
Menu musiało bardzo śmierdzieć, tak. Te, tego się trzymajmy.
Dlaczego? A, że wyszedłem szybko. Okej. No zazwyczaj, nieważne.
Tak, w restauracji jak... Dobra.
Czekaj, czyli tak, na początku y, robię sobie uchwyt. O, już możesz mi złapać. Nie, nieważne, nie łapie żaden. Dlaczego wziąłeś skarpetkę? Zostaw skarpetkę.
Ja nic nie brałem.
Mam uchwyt. Bo to z Gredek przyszedł. Dobra, y, job time, czyli trzeba zaliczyć. Czy ty sprawdziłeś wszystkie pionowe cele już?
Tak.
Shit. To mamy deficyt. To mamy deficyt.
Mam siedemdziesiąt golda.
Potrzebujemy łomu.
Idę szukać, czy nam sprzedadzą golda... Boże, <laughs> łom za siedemdziesiąt, tak.
Golda.
Czy nam sprzedadzą golda za łom?
<laughs> Łomy, łomy, sprzedajcie golda. Myśli tak, to byłoby super. A jeżeli nie, no to, to cóż, czeka nas na pewno jeszcze jeden epizod.
Hanzo? Hanzo nie ma nic przydatnego.
Yy, oficer ciągnik też nic nie ma przydatnego. On wyglądał, jakby nie miał nic przydatnego. A wiesz co, bo jeszcze, jeszcze jest kilka takich, takich desków, które są wolno, przepraszam, wolno stojące. Ja sprawdzę tego przy saniach.
No.
Kurczę, o, o łom będzie chyba najtrudniej. To jest, to jest taka rzecz chyba, nie wiem, czy można było ją znaleźć? Czy tylko kupić?
Tak, można. Można go znaleźć, ale rzadko.
Rzadko, jak po zepsutych schabowych, też rzadko. O, może tutaj u tych, u, u Santa Clausa. Jak ty tu wtedy wszedłeś? To po prostu wbiłeś do niego? Faktycznie, o.
Tak.
Ja zobaczę, czy on czegoś nie ma. Ja już sprawdzam jego. <gasps> Nie ma. Ale jest drewno, ale nie wiem, czy nam potrzebne. Magazyn. Masz magazyn? Ja mam magazyn.
No drewna jest masa.
Drewna jest masa.
Ja, ja tutaj jestem w tym, w tym magazynie na górze, ale
Kurczę! W magazynie na górze tańczysz na róże.
tu jest jakaś lina.
Że ja też, kurde, poleciałem z tym łomem, kiedy były gwiazdki i psy. To wszystko za duży chaos był poprzednio. Byśmy mieli drugi łom, bo wystarczyło go ulepszyć.
No.
Ech.
No był chaos, chcieliśmy za szybko skończyć.
Szkoda. O, ziemniaki. A jak się za szybko kończy?
Ech, dobra.
A myślałem, że dokończysz.
To się diabeł cieszy. <laughs>
Tak. To jest ta wersja. Czekaj, ja wierzę, że żadnych sklepów w ogóle. Nikt nie chce mi sprzedawać nic.
Nie, ja, ja sprawdzałem dwa sklepy, nie mają łomów.
Halo, jak tak może być? Co za łomy. A co jest tu na górze w ogóle? O! Co to jest za miejsce? O! Tu są jakieś jeszcze... Ty, tu są jakieś jeszcze miejsca. Adrenali- shot adrenaliny sobie wezmę. Picie sobie wezmę. Co to jest? Co? Dlaczego oficer nazywa się Budda Piessa? Kto to wymyślał te nazwy?
E, ty.
Aha, no to już rozumiem czemu. Czy potrzebna będzie śrubokręt, czy nie? Chyba nie. Dobra.
E, nie sądzę.
Okej. Jeszcze są, jeszcze są dwa deski, które mogą być łom. Oczywiście żaden z nich nie ma.
Wiesz co, będzie, be, będzie mega świetne, jak się okaże, że przekopujemy się do miejsca, gdzie będzie, nie wiem... Kurczę, nie wiem, Santa's Candy.
Kolejny. Kolejna pałka bólu.
Nie. Nieważne.
Nie. Dobrze, no to w takim wypadku ym, jesteśmy trochę tam, gdzie zwykle są... O Jezu, to porównanie... O, dobrze, tutaj zobacz. Tam, gdzie zwykle są...
W dziupli!
W dziupli! Tam, gdzie są dzio- dzio- dziołędzie. Dzięcioły w sensie. Co, nie było tam?
Mam pilnik, ale... No nie.
Weź. Weź, na wszelki wypadek. Kurczę, no właśnie najgorsze w tej grze jest to, że jak nie ma przedmiotów, to jesteś trochę w dupce. A czy, a czy nie można przypadkiem bić czymś innym? Kiedyś można było sztućcami drążyć w ścianie.
Ej, chyba można, ale chyba teraz to jest dużo mniej efektywne.
Czy to działa? Ale to trzeba zobaczyć, czy to w ogóle działa, bo to tak...
Nie wiem, czy to działa.
To ja idę sprawdzić.
Sprawdź. A ja powyrzucam jedzenie na później, bo to zabrałem sobie torcik, proszę bardzo, energy drink. Magazyn mam zapasowy. O, super.
Czekaj, co robiło za kilof? Nóż czy widelec? Widelec chyba, nie?
Nie pamiętam, weź wszystkie trzy. <laughs> Nie wiem.
Chyba widelec, bo łyżka robiła na pewno za łopatę.
Łyżka chyba kopała, no.
Spróbuję wykopać tam, gdzie poprzednio, no bo z widelcem to mi tam... Ne.
A ja poćwiczę mózg.
Działa. Ale zabiera widelce...
Działa? Ko- może... Ile?
O, po jednym procencie ściany zabiera piętnaście procent widelca się zużywa.
Co? Ale co, widelec?
Tak, widelec zabiera jeden procent ściany.
Okej.
Na piętnaście procent swoich.
Znaczy, wiesz co? Pomysł jest taki, że można próbować, tylko że jak ktoś zauważy, że są uszkodzenia, to i tak wszystko naprawi. To jest najgorsze. Chyba że tam nikt nie przyjdzie. To wtedy luz. Exercise time. Czyli co? Bierzemy po prostu wszystkie widelce i idziemy dłubać, no. Co, co innego mamy do roboty. Kurczę.
No jakby nie mamy, nie mamy łomu, no to nie zrobimy wiele. Chyba że komuś się zaktualizował sklepik.
No właśnie, bo te się sklepy się aktualizują. Ja też mam trochę hajsu, nie wiem ile mam.
O! Ej, ej, lepi, ten, lepią się? Lepią, leją się, klepią się, tak.
Lepią się? <laughs> Lepią się? Le...
Trzaskają się.
Okej.
Dobra, dobra, odejdź, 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 dawaj, masz łom?
Koleś nie ma łomu.
Nie, on nie ma nic.
Nie ma łomu, też nie, ma, nie miał łomu ten, kogo badałem.
Dał się sklepać za nic? De- ten się już myje.
<laughs> No, śmierdzę, no przecież ja cały czas, cały mój pot przelałem na mózg, bo intelekt zwiększałem, nie?
Czyścioszek się znalazł.
I tak zaraz będziemy musieli tu przyjść. To ja też wezmę sobie zapas.
Nie no, nie jest źle.
Poczekaj, shower time będzie jeszcze. Chodź tu. Shower time. Jeszcze z prysznica dostaniesz.
A, bo shower też odpręża? Czy on odnawia energię?
O, i jesteśmy.
Tak.
Tak, odnawiam energię, no. Idę też po, po widelce w razie czego.
Okej.
Mógłbyś tam w ogóle zostawić tutaj milion widelcy i o.
Ale tylko wziąłem tyle, ile ich było, a ich nie ma tak dużo.
Aha! A to ja już nie znalazłem swojego widelca? To czym będę jadł?
No to czekaj, ja ci wyrzucę drugi, no to będzie double the force, nie?
Nie. Nie no, śmieję się. Ale jak? Możemy jeden, jeden może podejść do kratki, nie?
Ale będziemy się zmieniać, jak jeden będzie zmęczony.
Dobra. Ile tam procent już się tej ściany żeś, żeś wykopał?
Albo idź od drugiej, idź od drugiej strony i tam kop.
dziewięćdziesiąt pięć! Jezu!
Cicho. Cicho.
Ale to można było resztę, widzisz?
Dobra.
Już? Koniec?
siedem procent, siedem procent na jeden widelec.
Dobra.
Kończyłem tamten widelec jeszcze.
Okej. A tu jest w ogóle jakieś drewno, czy co to jest? To nic nie jest, jakiś... To, to ta śpiewa, jak ona się nazywa? Kesza?
Nie mam energii.
Coś tam.
Słuchaj, trzymaj.
No to wyrzuć, wyrzuć kilka tych widelców.
Kurde, nie tak.
O.
Tak?
Dobra, to ja kopię.
Tak.
Spacją, dobrze.
Ej, ja idę gdzieś siąść, można?
No, także jeszcze dwadzieścia odcinków i damy radę przekopać to widelcem. Także luz.
Nie, oni to i tak znajdą, to nie ma sensu.
To jest najgorsze, jeżeli on rzeczywiście to odkrył. O, roll call jest, ty! Dobra, już nie mam, zmęczyłem się.
A im się czasami nie odnawiają te deski w ciągu dnia? Czy po jednym dniu chyba, nie?
Jakie deski? A, po jednym dniu, no, niestety. Ale żeby w sklepach też nie mieli? Kurka. Sklepofile. Znaczy, w ogóle żadnego sklepu nie ma. A chodź na, byłeś na roll callu już? A jest ptaszek, to chyba byłeś.
Byłem, byłem, byłem.
Dobrze. Nie no, nie ma, no raczej się nie resetują. Niestety. Taki jest smutek trochę. No więc cóż, moi drodzy, no... No, no cóż mogę poradzić? No, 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 no nie ma opcji, tak? Jeszcze tego dzisiaj nie zrobimy. Więc odci- te odcinki są jakieś mega dziwnie krótkie. Do dziesięć minut gramy dopiero? A już cały dzień zszedł? Jak to się stało?
No, coś jest nie tak.
Coś jest nie tak. Może to jeszcze nie jest koniec dnia. Job time, bo to nie jest koniec dnia, panie. Ja myślałem, że to już jest ten ostatni. Patrz, jak dupą zasuwa. No mówię ci, że on ten. Mój pies też tak miał, też tak biegał.
Ma szczura martwego.
To może dlatego ten pies tak biega z tyłkiem na, z tyłkiem na tej... Na tratwie, Boże, na śniegu.
Ej, on leży na glebie i do niego strzelają snajperzy.
Co?
On leży na glebie i...
O matko.
O, masakra.
Biedny człowiek. Wiesz co, ja muszę przekupić trochę y, oficera ciągnika. dwadzieścia opinii o mnie, dobra, a jeszcze tam jest więcej. Może, a chcesz radyjko? Radyjko, możesz Maryję posłuchać. Proszę.
Tak, właśnie miałem powiedzieć, że już sobie puszczam, nie?
Nie ty, strażnik. Ciasteczko jeszcze dostanie. Magazynu ci nie dam, chłopie, no pogięło cię.
I ja sprawdzam po kilka razy to same miejsca, bo mówię, kurczę, może coś się pojawi. O, patrzcie, o U S B, U S B stick nagle będzie, nie?
No raczej wątpię. Ale jest szansa, że gdzieś te sklepy się pojawią i te typki będą miały w sklepach. A poza tym byliśmy na job time, żeby nie były te? No właśnie, job time.
Ja byłem.
Aha, aha, ja już też jestem. Zastanawiam się, czy nie warto byłoby...
Ej, sprawdzam, czekaj, sprawdzam szafki tych strażników.
No. Byłem tam. Niestety nie mieli.
No nie.
Byłem.
Sprawdzę jeszcze raz, no bo co mam innego zrobić, no?
Byłem. No właśnie, to jest ten pomysł. Znaczy, to jest ten problem z tym, że tutaj nie wiadomo teraz, jak to ugryźć. Ale wiesz, jaka jest alternatywa? Sklepmy i zdobądźmy czerwony klucz. Nie będziemy musieli się przekopywać, tylko po prostu wejdziemy przez drzwi. To jest alternatywna przecież sposób.
To jest łatwiejsza alternatywa, świetnie.
No. Tylko pytanie brzmi, czy mamy wszystko do czerwonego... Czy wiemy w ogóle, kto ma czerwony klucz?
To był sarkazm.
Aha.
<laughs> No pozostawię to po prostu.
No, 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 no nie jest łatwiej, to jest...
Pozostawię to. No, klepanko, robienie kluczanko i pyk, pyk.
Próbo... Próbowaliśmy już tego pomysłu. Ostatnio.
Ale jeżeli będziemy wiedzieć, kto ma czerwony klucz, no to wiesz, to problem się sam rozwiąże. Patrzę, szukam. Ty, nie wiem, kto ma czerwony klucz. Nie mamy zaznaczonego czerwonego klucza. Albo ktoś miał.
Dobra, ściana, ściana osiemdziesiąt jeden procent.
Straciliśmy. <laughs> Dobrze, widzę, że dłubiesz. Okej.
Dobrze.
Okay. To ja sobie muszę przypomnieć, jak się robiło odlew. Odlew się robiło... Aha, potrzebuję... Nie molten plastic, potrzebuję putty, czyli...
Talk kosmetyczny i...
I pasta do zębów.
Tak, ale ja mam chyba jakiś odlew, wiesz? Mam.
Masz? Ja mogę sobie zrobić, ja też ja, ja sobie zrobię odlew, mam akurat te rzeczy, to nie bo mi to potrzebne, więc sobie zrobię na wszelki wypadek.
Mam, mogę ci dać.
O, i już, odlew jest. Odlew na szczęście jest ten, no, nie jest nielegalny, więc spoko. Eee, to teraz tylko potrzebne byłoby nam sklepać jakiegoś strażnika, <laughs> który ma czerwony klucz, ale który ma czerwony klucz?
No dowiemy się, jak sklepiemy, który ma klucz. No wcześniej nie da rady.
Chociaż też wydaje mi się, że to są zawsze ci, którzy są na roll callu. Któryś z nich musi mieć czerwony klucz, więc tylko trzeba do- upatrzeć, bo nie pamiętam, który, który z nich jest i ma.
Słuchaj, to na, na następny dzień zresetują się sklepy i skrzynki prawdopodobnie i będziemy mieli pewnie łom, więc...
No ale wiesz, no coś, coś trzeba robić, nie? No co ja będę tak chodził teraz i, i patrzył.
No to po prostu się na nich rzućmy i sklepmy, no.
No, <laughs> no ale nie tego, którego już klepaliśmy. Dobra, chodź poklepiemy kogoś. Zobaczymy, czy świerku ma. Czekaj, bo ja muszę wtedy zrobić... Dobra, uwaga.
Ale nie, nie na, nie na tym, bo snajper będzie strzelał.
Co? No to chciałem uciec do exercise room. Albo za nami biegł. Albo czekaj, odprowadzimy go i pobiegnie za nami. Wiesz co, to czekaj, czekaj w tej celi obok, to ja tam dobiegnę z nim. I potem już go już doklepiesz. Jak?
Gdzie w celi obok?
No tu, tu, tu wejdź, gdzie ziemniaki się obiera.
Nie da się.
Nie da się? A, przepraszam. A to, a no może o, w spryskiwaczach, o.
Tutaj.
Dobra. No, przecież trafiłem.
No, słyszałem nawet.
Ech. Dobra, klepanko. Co? No tu jestem przecież, głupku. Tylko... Dobra, sprawdzam. Yy, cyjanowy klucz. Dupa. To jeden klucz. Dobra, ale kolejny klucz jest... Jakby... O, ma, ma sklep.
Okej.
I co?
On ma młotek, contraband pouch i, i takie rzeczy.
I dupa, czyli nic ciekawego. A można mu strój zabrać.
Następ, następnego zanim strzelają. Chodź, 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 chodź. Znajdziemy kogoś.
Ale ja wiesz, jak tego wyjdę, to mnie dziabną od razu.
No, ale ja przeszedłem dalej. Słuchaj, łącz kropki na mapie.
Yy, co włącz?
Łącz kropki na mapie, między budynkami.
No i? I co?
I do następnego kolesia idziemy i go trzaskamy.
Ciągnik w sensie, czy co?
Oj.
Ciągnika?
E, nie wiem.
Ale jakie kropki mam połączyć? Nie, nie wiem, nie wiem, mów do mnie, <laughs> nie mów do mnie szyfrem.
A oficer Grzybica jest za czerwonymi drzwiami, więc on musi go mieć. Ale czy on wyjdzie stąd?
Aha. Ale on grzybica... Grzybica to wiesz, on teraz ma problem ze sobą, to...
<laughs> No nie.
Nie wyjdzie za, za szybko stamtąd.
Don't do it, man.
Dobra, dinner.
Don't.
Dinner.
No ale i tak zginę.
O, tu to ktoś ma sklep, to może będzie coś w tym sklepie. A, bo ty jesteś namierzony.
Ja sobie usiądę.
Okej.
Halo, halo, nie. Policja nad, nad, nadużywa władzy.
Kurczę, młotek.
Ja siedziałem spokojnie, nic nie zrobiłem.
Mam łom! Słuchaj, mam łom, tylko że jeżeli ja przejdę przez bramki, to będzie io io.
Zaraz do ciebie wyjdę. Oni mnie niosą, zaraz do ciebie wyjdę.
Ale jest, jest łom. Kupuję łom. Za pięćdziesiąt, jest łom. Mam go w ręce. Trzymam go, dzierżę. Tylko pytanie, wiesz co?
Dobra, mam dwadzieścia pięć H P. Okej, idę, idę, idę. Idę, idę.
Nie, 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 ty poczekaj w celi. Poczekaj w celi na górze, ja tam wejdę i wskoczę i ci ją zostawię.
Jakiej celi na górze?
No, zaraz ci powiem, jak przyjdziesz do jedzenia. Tylko wejdź na, wejdź na dinner time, żeby zaliczyło. Chyba że byłeś. I teraz... Tu ci zrzucę.
Tutaj.
Dobra. Uwaga. Bierz. Bierz! Dobra! Jest, jest łom. Oni niech mnie teraz stłamszą. A ty... Dobra, to, to okej. Dobra, uff.
Okej. Cacy. Jest okej.
Jest pięknie. Roll call!
Za, zaliczę roll call, okej.
Zdążę! O shit. A ja, ja niestety nie zdążyłem. Nie dobiegłem. Ale okej, jest łom. Jest łom. Można było kupić stąd, ale bałem się, że ten sklep, wiesz, zniknie, więc no nie ma co ryzykować.
No.
W sumie rzeczywiście mogłem poczekać, ale no właśnie bałem się, że zaraz zniknie ze sklepu, już kiedyś tak mieliśmy, że przed samym końcem.
Słuchaj, mam plakat, mam kilof, wciśniemy tam? Bo już jest obite tyle, że ja tym jednym kilofem dobiję.
Ale jest roll call, dziś już nic nie zrobisz.
Spróbujmy i tak się tam dostaniemy.
Ale... Ale nie, nie, bo spokojnie wyluzuj, u ciebie na spokojnie to ugryziemy, bo żeby nie było na szybko tak jak wtedy, no. Panie.
Ale dali, dalibyśmy radę, spokojnie.
Ale teraz jest lights out.
No i zdążyli, zdążylibyśmy, już bym się przebijał.
To już teraz... No to czemu się nie przebijasz?
No bo mnie straszysz!
No bo się obawiam, że kurde znowu schromolimy wszystko. A może trzeba go jeszcze ulepszyć na, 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 na lepszy młotek, kilo.
Nie, bo mamy obite dwadzieścia procent tam. Widelcami. A to by starczyło spokojnie. Tam zostało szesnaście wtedy.
Jak na pełnym żeś bił?
Tak.
No dobrze, no to zobacz, będziesz miał teraz możliwość wrzucenia u siebie po prostu ucieczki, bo mam nadzieję, że to jest ostatnia część, której nam jest potrzeba, tak? Mam nadzieję.
Z trzy minuty! <laughs>
Trzy minuty odcinka, no. Idealnie. Jeżeli się okaże, że są trzy minuty, to połączymy to z tym odcinkiem, no i będzie o. Ale miał być najdłuższy odcinek u siebie na kanale.
Świetnie, dobra.
Trzy minuty.
Najdłuższy od końca.
Tak.
Ej nie, chociażby były krótsze. Były krótsze.
Były?
Zapowiedzi na streamy.
A, a to rzeczywiście pełnoprawny odcinek.
Takie... Takie bardzo, bardzo losowe. No wiesz co, no, osobny film to też odcinek, tak? Nie?
Okej, okej.
Nie?
No, do, do, wierzę, ufam i rozumiem.
No, no, dobra.
Także, moi drodzy, będzie jeszcze jeden odcinek, albo za chwilę zobaczycie cięcie i się okaże, że do te trzy minuty dołączymy do tego. W każdym razie, jak wam się podobało, zostawcie lajka i zostawcie nam też zapasowy łom, na wypadek, gdybyśmy zgubili ten. Komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. Alek, dzięki za wspólną grę i widzimy się u ciebie jutro. <laughs> Miejmy nadzieję.
No nie będzie... Nie będziesz mi tak dziękował, jak to spartolę zaraz, okej.
No, więc nie spartol. Nie spartol, bo... Bo będzie klepanko, ale nie w strażnika. Wielka piona, do zobaczyska. Cześć!
Bajo!
Derka!
O nie, zrobił to, o nie.
Zrobił to. Widzowie go nienawidzą.